Ten egzemplarz jest do sprzedania za prawie 40 tysięcy złotych i pomimo, że nie wyświetla żadnych błędów, nie zgłasza mi żadnych problemów, to ja właśnie w tym momencie pojadę do serwisu, żeby sprawdzić, czy czasami tutaj nie ukrył się jakiś chochlik, ponieważ można nieźle wtopić.
Zanim Grzesiek dojedzie, pogadajmy o pieniądzach. Ten Merc, jak słyszeliśmy, kosztuje niecałe 40 tysięcy. Egzemplarze, które nie mają rdzy i nie opadają po zgaszeniu, kosztują zwykle od 25 tysięcy w górę. Znaleźliśmy takiego całkiem ładnego w dieslu, ale sądząc po przebiegu, obsłużył już sporo wesel. Najbardziej wychuchaną perełkę 500 z małym przelotem w longu ktoś wystawił za 66 tysięcy, była perfekcyjna. Wróćmy do naszej eski. Grzesiek wybrał stację kontroli pojazdów działającą przy autoryzowanym serwisie Mercedesa. Fachowcy zrobią dla nas solidny przegląd. Myślisz, Grzesiek, że będzie drogo?
Myślę, że jest szansa, że może być drogo, pomimo tego, że pewnie nie będzie zbyt dużo tych usterek.
Gdybyście zauważyli, że silnik takiego Merca zalany jest olejem, zacznijcie oględziny od kontroli tego konkretnego miejsca.
To jako ciekawostkę Wam powiem, żebyście pierwsze co sprawdzali zawsze podstawę tej chłodniczki przy podstawie filtra olejowego. Dobry pancerny silnik, naprawdę.
Teraz już samochodem zajmie się mechanik, który poszuka ewentualnych wad.
I właśnie w tym momencie każdy nowy właściciel takiej luksusowej limuzyny zaczyna się pocić, ponieważ samochód, pomimo tego, że wygląda super, naprawdę wygląda dobrze, nie wykazuje żadnych wielkich śladów zużycia. To ja już tam widziałem jakieś delikatne zapocenie, coś na pewno się znajdzie. Wpadam sobie szybciutko zerknąć i tak, tutaj mamy wyciek z przodu silnika, prawdopodobnie gdzieś tam może od góry, ale ten widzimy najbardziej, łączenie silnika ze skrzynią biegów. Tutaj wszystko wygląda naprawdę dobrze, podobno jest jakiś delikatny luz w wahaczach. Tutaj ząb czasu dotknął nasz układ wydechowy, więc tutaj będziemy musieli coś naprawić, ale przechodząc dalej, Mercedesy W220 zawsze gniły, a tutaj to wygląda naprawdę bardzo dobrze. Poza tym też tutaj gdzieś jest jakaś dodatkowa konserwacja. Także teraz szybciutko jeszcze zliczamy te wszystkie koszty i za chwileczkę dowiecie się, że pomimo tego, że super to wygląda, to coś będziemy musieli zrobić.
Niestety w tej klasie aut tanich napraw raczej nie ma.
Jaki mamy werdykt?
Nie jest źle, patrząc na to, ile lat ma już samochód. Generalnie tutaj wyszły takie rzeczy bardziej eksploatacyjne. Są do wymiany wahacze dolne, bo już czuć nich luz.
Nie da się tego wyczuć w ogóle.
Nie, nie, znaczy generalnie no tutaj to zawieszenie też robi, umówmy się, dobrą robotę, jeżeli to zawieszenie Airmatic jest sprawne.
Ale z tym zawieszeniem Airmatic jest często tak, że ono w ogóle opada całkowicie. I gdzie szukać tego problemu?
Tak.
Czy od razu amortyzator jest do wymiany, czy możemy gdzieś tam sobie coś...
Najczęściej jest tak, że w takiej prostej diagnostyce można sobie sprawdzić, czy nie ma nieszczelności w tym miejscu. Jeżeli jest w tym miejscu nieszczelność, to niestety trzeba ten amortyzator wymienić.
Czyli możemy sobie to na przykład sprawdzić jak wentylek, czy popsikać jakimś tam płynem, czy żeby bąbelki na przykład szły, czy coś.
Popsikać czymś ewentualnie i zobaczyć, czy tak, żeby bąbelki się pokazały. Generalnie tak, podzielone mam to na rzeczy. Jeżeli chodzi o uszczelnienie skrzyni biegów, czyli demontaż skrzyni plus wymianę tych dwóch uszczelniaczy, to jest w granicach 3100 zł brutto, części z robocizną. Jeżeli mówimy o wahaczach, wahacz jeden kosztuje 2600, do tego wymiana w granicach dwóch, w granicach 1100 zł. Do tego trzeba jeszcze ustawić geometrię standardowo w granicach 390. Jeżeli chodzi o uszczelnienie pokryw zaworowych, to jakby tutaj w częściach nie jest dużo, bo to są same uszczelki, gdzieś w granicach 250 zł netto, natomiast uszczelnienie w granicach 900 zł. To, co wszystko wymieniłem, to jest koszt w granicach 11 100 zł brutto.
I teraz jak gdyby dochodzi, jakby byłby uszkodzony ten amortyzator i on jak byłby do wymiany, to jaki to jest koszt?
Kwestia amortyzatora. Generalnie przód, przedni amortyzator jest regenerowany przez Mercedesa i koszt to jest 6950 zł.
Czyli 18 tysięcy złotych, a wyglądało, że jest tak super. 7 tysięcy w sumie zrobił ten amortyzator i może to jest ta taka duża kwota.
Dokładnie, dokładnie.
Super, bardzo panu dziękuję za pełną weryfikację tego oto mojego wspaniałego samochodu, ale pamiętajcie, że jesteśmy w autoryzowanym serwisie, tutaj mamy gwarancję, mamy oryginalne części, tutaj panowie naprawiają tylko i wyłącznie Mercedesy, taka jest klasa, tutaj idealnie pasuje, ale są też inne alternatywne rozwiązania, możecie jechać do jakiegoś niezależnego warsztatu, ale pamiętajcie, żeby zajmował się daną marką i wtedy zrobią dobrze.